Cześć! Dzisiaj pokażę Wam coś, co nie jest klasycznym sprzętem dla młodych rodziców. Raczej nie znajdziecie tego na liście wyprawkowej dla przyszłej mamy i przyszłego taty, ale szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie rodzicielstwa bez niego. Ekspres do kawy. Kiedy w naszym domu pojawia się małe dziecko, to razem z nim pojawia się stan permanentnego niewyspania, w związku z czym ciężko jest funkcjonować bez jakiegoś dodatku energetycznego. Dla mnie wielkim wybawieniem była kawa. Pierwszy ekspres do kawy pojawił się w naszym domu razem z naszym pierwszym dzieckiem. Było to ponad 10 lat temu i to był ekspres kapsułkowy. Wtedy wydawało mi się, że jest to rozwiązanie idealne. W ogóle nie trzeba się zastanawiać nad tym, jaką kawę chcemy wypić. Po prostu wkładamy kapsułkę, wlewamy wodę i to wszystko. Ale dosyć szybko okazało się, że tak naprawdę nie jest to rozwiązanie idealne. I ja chcę mieć wybór i chcę móc zdecydować o tym, jaką kawę wypiję. Przede wszystkim chciałabym móc zdecydować o tym, jakich ziaren użyję w tej kawie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać ekspres, którego sami używamy w domu już od kilku miesięcy. Jest to ekspres 4Swiss Roma A10. Zacznę może od tego, co nie jest najważniejszą cechą, jeżeli chodzi o ekspres do kawy, ale jest bardzo ważne. Oczywiście chodzi o wygląd. Nawet jeżeli wybierzemy sobie najlepszy na świecie ekspres do kawy, który nie będzie nam się podobał albo który nie będzie dobrze wkomponowywał się w naszą kuchnię, to to nie będzie dobry wybór, dlatego że ekspres do kawy będziemy widzieć za każdym razem, jak będziemy wchodzić do kuchni, czyli dosyć często. Roma A10 ma bardzo klasyczny wygląd, ale dostępny jest w dwóch kolorach. Możemy mieć albo biały, albo czarny ekspres, dzięki czemu dopasujemy go idealnie do naszej kuchni. To, co dla mnie najważniejsze jest w ekspresie do kawy, to to, żeby robił on przy użyciu jednego przycisku różne kawy i żeby te kawy za każdym razem wychodziły idealnie smaczne. Ten ekspres robi standardowo 4 rodzaje kaw. Jest to espresso, americano, latte i cappuccino. Ciśnienie w tym ekspresie wynosi 19 barów, czyli tyle, ile ciśnienie w takich profesjonalnych ekspresach barowych. Dzięki temu espresso wychodzi idealnie, takie jak we Włoszech. Americano to espresso rozcieńczone wodą. Dzięki temu, że ten ekspres ma osobne dysze do wody, do kawy i do mleka, americano wychodzi dokładnie tak, jak powinno. Najpierw robione jest małe espresso, a następnie dolewana jest do niego czysta, gorąca woda. W standardowych domowych ekspresach najczęściej americano robione jest w ten sposób, że cała gorąca woda przepuszczana jest przez zmieloną kawę. A teraz czas na moje ulubione kawy, czyli kawy z mlekiem. Ten ekspres ma genialny gadżet, to jest termos na mleko. Wlewa się do niego mleko i ten termos możemy trzymać cały czas w lodówce, czyli możemy mieć w zasadzie taki termos na mleko tylko do naszej kawy, dzięki czemu nie musimy bić się o mleko rano z dziećmi, jak dzieci na przykład potrzebują mleka do płatków śniadaniowych. Termos podłączamy do ekspresu.
I w momencie, w którym robimy sobie cappuccino, latte czy nie wiem, jakąkolwiek inną mleczną kawę, to ekspres ciągnie mleko bezpośrednio z tego termosu. Możemy też tę rurkę włożyć do kartonu czy do butelki z mlekiem i korzystać bezpośrednio z takiego mleka w butelce. To, co lubię w tym ekspresie, to jest to, że ma domyślnie ustawione dwa rodzaje mlecznej kawy, to jest cappuccino i latte, czyli albo kawa z mlekiem, albo mleko z kawą. Możemy sami zdecydować o tym, jak bardzo spienione jest mleko. Jest takie specjalne pokrętło z boku ekspresu, gdzie wybieramy, czy wolimy takie mleko mocno spienione, czy raczej jak najmniej spienione. To, co jest naprawdę ekstra, to to, że sami możemy sobie te domyślne ustawienia zmienić. Czyli jeżeli uważamy, że ta domyślna kawa cappuccino czy latte jest dla nas na przykład za słaba albo za mocna, ma za dużo albo za mało mleka, to sami ustawiamy to sobie w ustawieniach i ekspres zapamiętuje nasze ustawienia, czyli jak będziemy wciskać cappuccino, to później już za każdym razem będziemy dostawali dokładnie takie, jakie lubimy. To, co możemy zrobić z tymi standardowymi ustawieniami, to możemy trochę oszukać te nazwy, czyli niby tutaj jest napisane cappuccino, ale to tak naprawdę wcale nie musi być cappuccino. Ja przez to, że przez długi czas mieliśmy zepsuty spieniacz do mleka w naszym poprzednim ekspresie do kawy, odzwyczaiłam się w ogóle od picia takiej standardowej latte czy standardowego cappuccino z mocno spienionym mlekiem. I zostałam fanką flat white, czyli więcej kawy, kawa trochę mocniejsza, mniej mleka i mleko tak naprawdę prawie że w ogóle niespienione. I w tym ekspresie mogę sobie takie ustawienia zrobić. Jeżeli chcemy trochę pogrzebać w tych domyślnych ustawieniach, to wystarczy wejść w menu, ustawienia, wybrać kawę, którą chcemy trochę podrasować i zmienić tak ilość ziaren. Na pewno chcę mocniejszą kawę. Chcę tej kawy więcej i chcę mniej mleka. O, i tyle. I teraz za każdym razem, kiedy na tym ekspresie wcisnę cappuccino, to będzie to moja kawa. I tak wygląda moja ulubiona kawa, którą w tym ekspresie mogę zrobić za pomocą jednego przycisku. Obsługa tego ekspresu jest naprawdę bardzo prosta i można sobie ustawić menu w języku polskim. Gdybym miała szukać jakiejś wady, jakiejś słabej strony tego ekspresu, to tak naprawdę chyba jedyną jest to, że potrzebuje on dosyć miejsca na blacie. Z jednej i z drugiej strony tego ekspresu znajdują się drzwiczki, z których często musimy korzystać. Z jednej strony dolewamy wody, z drugiej strony wyciągamy fusy, w związku z czym raczej nie byłoby wygodne, gdyby on stał gdzieś w kącie. Musi mieć trochę miejsca i z jednej, i z drugiej strony. Musicie więc mieć troszkę miejsca na blacie. Ekspres 4Swiss Roma A10 kosztuje około 3200 zł i ma dwuletnią gwarancję door to door. Jak już wspominałam, ten ekspres jest u nas już kilka miesięcy, jesteśmy z niego bardzo zadowoleni, więc polecam go z czystym sumieniem, jeżeli tylko szukacie takiego ekspresu do siebie do domu. A jeżeli jesteście na etapie kompletowania wyprawki dla dziecka, które ma się wkrótce pojawić w swoim domu, to nie zapomnijcie o sobie. Taki ekspres można spokojnie dorzucić na listę prezentów, na przykład dziadkom. To już wszystko w tym odcinku. Dzięki za Waszą uwagę i do zobaczenia.